Witam. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej pewnemu mitowi, który krąży po parkingach, a mianowicie, czy obwód niepełnego koła zostanie zarejestrowany w tachografie. Na początek trochę teorii. Tak wygląda pomiar, w trakcie którego mierzy się ilość impulsów, które wygeneruje czujnik Kitasu w skrzyni biegów. Tutaj przyklejony czujnik, fotokomórka, która automatycznie włącza i rozłącza pomiar w momencie, kiedy dojdzie do odblasku, odbije się wiązka lasera i włącza i rozłącza. Tu jest naklejony odblask. Pomiar w tym momencie zostaje zakończony. Wynik jest w kilometrach, ponieważ jest on przemnożony przez 50, to 20 metrów. Ja sobie zrobiłem wydruk z tachografu, który będę testował. W moim przypadku ilość impulsów wyniosła 4750 przy obwodzie tocznym 3123 mm. Mając te wartości, przejdziemy teraz do obliczenia, ile impulsów wygeneruje jeden niepełny obwód koła. 1000 metrów, 1 km dzielimy przez obwód koła, tu już zamieniłem sobie na metry. W trakcie kilometra koło obróci się 320 razy. Teraz policzymy, ile impulsów wygeneruje jeden pełen obwód koła. Wyszło niecałe 15 impulsów. Czyli jeden obrót w przybliżeniu 15 impulsów. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób naliczane są impulsy.
Mam tutaj podłączony do testera impulsator, dociążony łańcuchem, bo przyciąga jak magnes na lodówce dosyć mocno, żeby się nie ruszał. Taka prowizorka koła zębatego skrzyni biegów. I teraz tak, każde wykrycie metalu zębu w kole zębatym jest odnotowane jako jeden pojedynczy impuls. To jest licznik, ile razy został wykryty ząb. Robimy teraz próbę. Mam już podłączony tachograf. Mamy godzinę 15:15 i robimy podjazd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wyskakuje jazda bez karty. Oraz wcześniej, jak żeśmy jechali, pokazała się prędkość 1 km na godzinę. Oraz wyskoczył błąd jazda bez karty. Następnie odczekałem 10 minut i ponowiłem próbę. W tym przypadku uruchomiłem stoper, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało w przypadku maksymalnego wykorzystania reguły złotej minuty. Podobnie jak w poprzednim przypadku, po kilku sekundach, po kilku obrotach wyskakuje błąd. Podjazd trwał mniej niż pół minuty, czyli czynnością dominującą będzie odpoczynek. No, po 15 minutach powtórzyłem test, mamy 15:40. Robimy niecały obwód. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 impulsów, czyli około 3/4 obrotu. Następnie odczekałem 4 minuty i ponownie zacząłem korzystać z zasady jednej minuty.
W czasie pół minuty i przerywamy jazdę. Czas teraz na podsumowanie. Podziałka jest co 5 minut. Do godziny 13 należy dodać 2 godziny, ponieważ wydruk jest w czasie UTC, a my mamy teraz czas letni, więc to jest godzina 15. 15:05, 10, 15. Jeśli się wrócimy do filmu, to podczas pierwszej próby o godzinie 15:15 nie zostało nic zarejestrowanego. Osobiście jestem mocno zdziwiony, ponieważ byłem przekonany, że w momencie, kiedy wyskoczy błąd jazdy bez karty, będzie tutaj odnotowany fakt jazdy z prędkością 1 km na godzinę. Odczekałem 10 minut, podjazd był odrobinę dłuższy i już jest to odrysowane. Tak więc mit jest częściowo potwierdzony. Jeśli nie wykonacie jednego obwodu koła, nie zostanie to narysowane. Druga sprawa. Pomimo tego, że nie zostanie zarejestrowana prędkość, zostaną zarejestrowane kilometry oraz jeśli ktoś taki podjazd zrobi bez karty kierowcy, również zostanie to zapisane w postaci błędu. Tak więc na dziś to wszystko. Szerokości.